To jest kolejny odcinek. Miałem robić z Mastera, ale zrobiłem ze Skyblocka znowu. Bo z Mastera próbowałem, ale tu to i tu to pecha mi przynosiło coś. No i robię ze Skyblocka. No i się wzbogaciłem od mojego kolegi. Trochę spadłem z takim ostrym blokiem, ale mam za to dużo tych. Kolega do mnie przyszedł, bo dzisiaj znalazł nowego kolegę. Zostawcie łapkę, subskrypcję i tyle. No z dzwonkiem. Ja napiszę koledze, że mam odcinek. Przepraszam, że będę tak cicho, ale mówię mu. No bo tak, by wiedział. No dobra. Akurat miałem robić imprezę, ale no dobra, jak doszedł do... to niech sobie będzie. Pokażę mu nie robić parkour, bo tu jest. Równa się takie coś lub coś. Daj budo. O, kolejna osoba, ludzie. Daj co? Daj budo. Napiszę mu nie, bo budowanie, czyli może mi wyspę robić. Dobra, zrobimy tu sobie tradę, czyli takie zamiany. Napiszę im tradę. A, źle napisałem. To jest jasne, bo są lampy. Kolejny kolega. Twój przyjaciel oglądanie gry. Nie wiem, o co chodzi teraz. Ale dobra, niech sobie będzie to, co ma być.
Ja tu pokazuję. Trudno, ją wyrzucę. Dobra, niech gostek sobie będzie. Przepraszam za hałasy, ale no niestety takie to jest życie. Jaki pies... A, czekoladowe ciasteczko. No dobra, mówi się. No bo chcę już się dowiedzieć, jaki mam nick na YouTubie. Pewnie mnie zasubskrybuje. Zostaw suba. Zostaw suba. No napiszę, nie zostawi. Kostek mi przechodzi parkour. Ja kończę. Grał w Doors. Coś tam w Doorsach. A, będzie grał, tak? Ja kończę, będę grał. A, coś tam pewnie swoimi kumplami będzie grał w Bedwarsy. Jak piszcie, jak chcecie odcinek kolejny z Bedwarsów też. Czy skąd niedługo będę robił challenge Brawl Stars. Nie mogę zbierać cubów, to będzie problemik. Ale to zagram Dynamike'iem, Mortisem, by uciekać lub skakać coś. Dynamike'iem to dzisiaj mi 11 HP zostało. Nie wiem jakim cudem. Ale miałem szczęście. Jak mnie robiono. A i tak miałem szóste miejsce. Bo mnie potem dobili. Bo takie to życie. Człowieka zabiją w grze. Bo zasadzki. I akurat Gostkowi zostało 11... Nie. 100 coś HP? 200? Nie wiem. Bo to był Brock. Ech, Gostek próbuje parkour. Dobrze, że się wzbogaciłem, bo nie wiem. Chyba bym mu dał trochę gdyby jakbym nie miał tego. Czyli tego tam, tego czegoś. Nieważne. To jest taki gigabajt, nie wiem jak to się w końcu nazywa. No dobra, niech mi przechodzi parkour. A ja sobie... O, tu jest problem. Widzowie, patrzcie. Matusun Amandg. Tu jest lawa, a tu nie ma lawy. Tylko mówię o tym wam, byście mieli ułatwienie.
Gościu, ja ci mówiłem. Dobra. No ja przecież nie kłamałem, widzieliście, że Aman jest taki inny. No ale mój kolega Anglik taki, to on zrobił Aman Bygyten czy YouTube i wygrał YouTube. A ja głupi wziąłem Amana. No niestety, takie życie. Cieszę się widzowie, że ja wam powiedziałem i jest uproszczenie. Z tym, że wiecie, to jest i że jest jedno takie, a nie z pięć. Mój kolega ma 2, 3. Jeszcze ma tu Sun Aman, właśnie tak jak ja mam zrobione tu. No ale no życie, życie. Ja mu pokazywałem, bo chciałam mu pomóc, ale o, chciał chyba iść do jego sklepu, bo tam ma mini kilka, gdyby, no to coś takie coś. Nie będę po angielsku teraz gadał na filmiku. Inni youtuberzy niech sobie gadają jak chcą. Ja nie będę widzowie. Własnego parkouru nie umieć to jest trochę chyba przesada. Ghost Group to. Tu są levele napisane, tu jest level 1. Lecz początek to powinien być właśnie tam 2. Tam chyba 3. No, tam jest 3 pod kolejna tabliczka. I na końcu level maksymalny. Zrobiłem bezpieczenie takie level max. Byle jak latać, to nie latajcie na mojej wyspie przede wszystkim. Nie oszukujcie z lataniem w parkurach. Tylko to. Moja zasada taka. No bo niestety ja wolę, by nie było oszustw. Tu mam takie zamiany się tak. No tym radę ludzie. Czemu to jest takie? No ale nieważne. A kolega mój jest? O, nie ma. Ciekawe, czy wyszedł na mój kanał zostawić mi subskrypcję właśnie. To przy okazji siebie zobaczę na odcinku. To będzie miał zdziwienie. A i drama robiłem już sam, bo nie chciało mi się.
Przepraszam, bo tu mama mi zwraca uwagę, bym ciszej był, no to przepraszam was widzowie, no ale trudno. Będę ciszej mówił. I patrzcie, tu był koniec parkouru. Ja zrobiłem sobie dalszy na luzie. Tutaj, gdzieś tu była meta, tak wyżej, a potem sobie dokończyłem. To widzowie sekret. Po co to przeskakiwać? A tu wystarczy iść. A tu? Dobra. Nieważne, to jest taki łatwy skok, ale lepiej i tu jest najgorszy. Tu jest taki sobie, taki sobie. I tu jeszcze taki mini zły. Dobra, ja już umiem swojego. Ja już mu pokażę to, bo jak zapomniał, to ludzie 50 razy jeden parkour przechodzić, no to by była leciutko przesada. No dobra, odcinek za długi chyba nie będzie. Gostek poszedł tu, gdzie mówiłem mu. Byle jak tu spadnie. To będzie problem misji, co ja właśnie zrobiłem. Czy wygra ostateczny skok życia? No dobra, wygrałeś, fajnie, cieszę się, typku. Tu mam itemy do żartowania. To pranków, ale już mi się nie przydaje ten mieczek, bo jestem milionerem strój, jak nie widzieliście. No dobra. Chyba coś pisze gościu. Nie widzę. Wypisał? Najwyżej zobaczę sobie na czacie. 2 metry. A to on napisał nie Polak, nie rozumiem go. Jak ktoś zna ten język, to niech mi przetłumaczy. Bo ja go ani nie rozumiem, ani nie wiem co. Dla mnie to jest jakaś nowość z tym językiem. O, parkour. <laughs> Widzowie, parkour co znalazłem na razie. No dobra. I dobra. A chwilę po choinkach się da? Jakby to się dało tu skoczyć. Chwila, widzowie. Bo się da na choinkę skoczyć chyba. No. I powiedzmy tu. To by się tak przechodziło. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. Bum. Tu by się skoczyło. Tu jakimś może cudem by się tu skoczyło. Na to. Z tego na to, z tego na to. Z tego gdzieś tu i by się parkour zrobiło to na 102.
Dobra, wrócę się, widzowie. Może mi się coś znajdzie. Albo to kto wie. O, a, nie da się. Powiedzmy, jakby się dało, to by się wychodziło tu, tu, tu. Albo nie, tu, tu skoczyło. By się szło gdzieś, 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 gdzieś do końca. O, mostek kolejny. Ludzie, ja imprezy nie robiłem, a tyle kolegów mi przychodzi. Mam go znajomych? Nie mam. Taki nowy. Pewnie se weszedł tędy. Nie widzę go. Co on? Nie rozumiem gościa. Ja już nie będę mówiła o oczach, to jakby, nie wiem, widział gwiazdy wszędzie. O, tutaj, właśnie tutaj, patrzcie. Ten złoty napis. A se zrobiłem pranka. No na luzie. Na luzie z nim idzie. Tutaj możecie to wszystko dać? No i nie. To no możecie takie system dać? Chwila, widzowie, muszę zrobić przerwę, bo coś chyba muszę zrobić. No jestem już, widzowie, jestem, mini przerwę musiałem zrobić, wyszłem sobie. To jest mój sklepik, oczywiście to sobie możecie przeczytać. Ja się z nimi trochę pożegnam. Usunę ich z mojej wysepki. O ty w mordkę jeża. No to dziękuję za oglądanie. Do widzenia, widzowie. Nie zapomnijcie, łapka, subskrypcja i dzwonek.